Międzyszkolny Ośrodek Doradztwa Edukacyjnego jest kontynuacją działającego swego czasu w Centrum Kształcenia Ustawicznego Szkolnego Ośrodka Kariery. W kilku pomieszczeniach na pierwszym piętrze budynku gimnazjum znajdują się zarówno gabinety doradców, jak i sale konferencyjne.
Stwierdziliśmy, żeby to scalić, żeby było lepsze oddziaływanie i przybliżyć doradców do szkoły. Stwierdziliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie utworzenie takiego międzyszkolnego ośrodka edukacyjno-zawodowego, a pomysł, żeby utworzyć tutaj, to jest pomysł pani dyrektor Beaty Toczek, która tutaj naprawdę dużo robi, żeby uczniowie z całą świadomością wybierali szkołę ponadgimnazjalną.
Wprawdzie siedziba Międzyszkolnego Ośrodka Doradztwa Edukacyjno-Zawodowego mieści się w gimnazjum nr 4, to jednak w założeniach z pomocy specjalistów mogą korzystać wszyscy.
Gimnazjaliści z Jeleniej Góry, dalej ich rodzice oraz nauczyciele, dlatego że doradztwo w nowej formie nie jest kierowane tylko i wyłącznie jako doradztwo eksperckie do jednej grupy, czyli do grupy młodzieży, ale jest kierowane również do rodziców, bo to jest bardzo ważne. No, świat się zmienia w tej chwili, wiadomo, bardzo szybko i czasami ludzie nie nadążają. Więc chociażby tu, a więc doradztwo dla rodziców, ale równocześnie doradztwo dla nauczycieli, bo nauczyciele też prowadzą tego typu zajęcia doradcze podczas godzin wychowawczych. Zresztą są w tej chwili już zobowiązani.
Międzyszkolne Centrum w założeniach działalność doradczo-edukacyjną prowadzi po godzinach lekcyjnych, po wcześniejszym telefonicznym umówieniu się na wizytę ze specjalistą.